Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam długie, turystyczne, uniwersalne rękawice letnie. Przed Wami REBELHORN Range. REBELHORN Range to są rękawice długie, pozwólcie, że je założę, ale jednocześnie są to rękawice uniwersalne i posiadają membrany, więc dobrze będą spisywały się w takich temperaturach powiedzmy pomiędzy osiemnaście a dwadzieścia pięć stopni. Powyżej temperatury dwudziestu pięciu stopni już powinniśmy się zaopatrzyć w rękawice typowo meszowe, bo tylko one będą zapewniały nam odpowiednią ilość wentylacji. Ale w tych rękawicach również na wentylację, przynajmniej w tych temperaturach, o których Wam powiedziałem, nie będziemy narzekali. Dlaczego? Ponieważ mamy wentylację pomiędzy palcami, wentylację na palcach, a także mamy tutaj miękki, przepuszczający powietrze materiał, więc to wszystko wpływa na to, że faktycznie ta wentylacja, chociaż na pierwszy rzut oka nie jest ogromna, to w tych temperaturach w okolicach dwudziestu stopni będzie spisywała się bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o materiały, z których zbudowana jest ta rękawica, to mamy tutaj zarówno materiały tekstylne, jakim jest taktel, czyli to są bardzo dobre materiały, jeżeli chodzi o wytrzymałość, a jednocześnie są miękkie, niesamowicie miękkie i przyjemne, więc w tej rękawicy nie będzie nam sztywno. Z drugiej strony mamy kozią skórę, więc mamy tutaj bezpieczeństwo, podwójne kawałki tej koziej skóry, a mamy także Superfabric. Superfabric to są właśnie wszystkie te elementy tutaj wystające i to jest materiał, który ma symulować skórę płaszczki. Dlaczego? Ponieważ skóra płaszczki jest materiałem niezwykle odpornym na tarcie i ten materiał dokładnie tak samo w razie kontaktu z asfaltem jest bardzo wytrzymały właśnie na to tarcie, a umówmy się, kiedy dochodzi do jakiegoś niechcianego wypadku, to przeważnie reagujemy w taki sposób, więc Superfabric jest tak naprawdę naszym zewnętrznym sliderem. I Superfabric występuje zarówno na palcach, po wewnętrznej części dłoni jako slider oraz tutaj z boku. I także na mankiecie, więc jakby możecie zauważyć, że tych ochraniaczy miękkich jest bardzo dużo, ale mamy tutaj także ochraniacz na kostce. I z jednej strony jest on powleczony specjalnym materiałem i jest sztywnym ochraniaczem, z drugiej strony od środka ma specjalną piankę absorbującą, więc on nie ogranicza w żaden sposób naszego komfortu i jest po prostu bardzo przyjemnym. I jego zadaniem przede wszystkim jest właśnie amortyzacja uderzenia, ewentualnego uderzenia. Taką funkcję ma ten ochraniacz. Przejdźmy teraz do funkcjonalności. Rękawice przede wszystkim są wygodne, tak jak Wam powiedziałem, to wynika wprost z konstrukcji rękawicy oraz z użytych materiałów. Ale mamy tutaj także wycieraczkę, która znajduje się na kciuku. Bardzo fajnie wyprofilowana wycieraczka, więc podczas jazdy wystarczy, że zrobimy taki ruch i pozbędziemy się wody z naszego wizjera. I powiem Wam tak, wiele razy żałowałem, że nie mam wycieraczki na rękawicach, a jeszcze nigdy nie żałowałem, że ją mam. <laughs> Więc takie patenty się bardzo przydają, niezależnie od producenta czy typu rękawic, warto coś takiego mieć.
E, kolejna rzecz bardzo fajna to fakt, że możemy obsługiwać smartfona w naszych rękawicach. Tutaj dotyk normalnie działa i ok, nie będziemy pisali jakichś długich es em esów, ale na przykład szybkie odebranie telefonu, e, sprawdzenie powiadomienia, wyłączenie tego powiadomienia, czy zmiana na mapie jest jak najbardziej możliwa bez ściągania rękawic z naszej dłoni. Jeżeli chodzi o długość, to jest to rękawica długa z wyraźnym mankietem, który, tak jak mówiłem, jest zbrojony, ale przyjemnie, miękko zbrojony. Na mankiecie mamy podwójny rzep, który jest materiałowy, nieskórzany, więc przyjemnie i łatwo się go obsługuje. Rękawicę ściągamy, zakładamy też bez problemu. Dodatkowo mamy tutaj taką grubą pętelkę, żeby pociągnąć tą rękawicę lub ewentualnie zawiesić gdzieś po skończonej jeździe. Jest to normalne. Powiedziałbym, że obsługa tej rękawicy jest po prostu normalna, standardowa, nic w niej takiego nie przeszkadza. Mamy też szwy zewnętrzne, więc od środka nic nie będzie wbijało się w nasze palce. Jeżeli chodzi o stylistykę rękawicy, to jak przystało na rękawicę turystyczną, jest ona bardzo mocno zachowawcza, ale nie powiedziałbym, że brzydka, dosyć nowoczesna i możemy ją kupić w trzech wersjach kolorystycznych, więc jeżeli nie chcecie kupować wyłącznie czarnej rękawicy, to oczywiście do dyspozycji są również inne kolory. Oczywiście wybór takich rękawic zawsze jest po Waszej stronie, a najlepiej wybiera się rękawice przymierzając kilka różnych modeli, najlepiej w jednym miejscu. I jak najłatwiej to zrobić? Pojechać na przykład do naszych sklepów stacjonarnych, gdzie rękawic jest cała ściana i spokojnie będziecie mogli przymierzyć wiele rękawic i wybrać dokładnie te, które najlepiej pasują do Waszej dłoni, bo to jest jakby podstawowy punkt. A jeżeli chcielibyście takie rękawice zamówić przez internet, sprawdzić, ewentualnie wymienić, to również problemu nie ma. Poniżej tego filmu znajdziecie link, pod którym sprawdzicie dostępne rozmiary, kolorystykę, cenę i możecie je zamówić. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.